Siemaneczko, ja jestem PPJM, witam że Farming Simulator 22. Dzisiaj zajmuję się zbiorem sorga. Widzicie na wiezieniu 93%, 90% zależności to wszystko. No ale mam nadzieję, że jakoś te sorgo będzie spało. Objechałem sobie poprzeczniak dwa razy i już mam bodajże tonę. Prawie tonę. Więc można sobie teraz mniej więcej odpalać maszynę. Ja przygotowałem sobie dwa zestawy. Nie wiem ogólnie, jak to będzie spało, wolałem sobie przygotować więcej niż, lepiej więcej niż za mało. Jest tutaj, jak widzicie, Valmet z Claasem, przyczepą to jest Ferguson z przyczepami pielęgniarki. Ja jeszcze na początku zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza, a jeśli odcinek wam się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Zbliżamy się do 110 subskrypcji, <clears throat> więc lecimy. Ogólnie założyłem Instagrama, więc Instagram będzie w opisie, więc możecie wbijać na Instagrama. No i co? No widzicie, lecimy sobie tematem z tym sorgiem. Nie wiem, ile tego będzie, no 3 na sorga są. Mam nadzieję, że dość dobrze to będzie spało. Żadnych tragedii raczej nie będzie, bo mam nadzieję, że troszeczkę z tego zarobię. No z sorgo chyba bardziej jest teraz opłacalne jak soja chyba prawdopodobnie. Więc myślę, że trochę tylko kasy zarobimy. No bida jest ogólnie, bo jest 9000 tylko na koncie. No ale to jest wiadomo sezon, powiedzmy teraz dopiero początkowy jeszcze. Dopiero drugi sezon robimy, więc tu też nie ma co wymagać. Robimy sobie poprzeczniaczek, by to ładnie powycinać, żeby nie byśmy <clears throat> nie musieli wyjeżdżać nikomu tutaj na drogę. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale moim zdaniem to sorgo powinno w miarę sypnąć. Podejrzewam, że raczej te dwie przyczepy, te dwa zestawy nie będą potrzebne na te pole, inne pole. Ale jednak wolę mieć więcej przyczep. Nie za mało. I tak ogólnie się rozglądam teraz jakąś przyczepą. Może coś myśmy to by trzasnęli, abyśmy mieli trochę hajsu. Bo powiem wam szczerze, chciałem sprzedać te dwie przyczepy moje, które teraz posiadam. No i mieć po prostu jakieś większe, wydajniejsze. Czy może wydajniejsze, przyczepa znaczy ogólnie nie jest wydajna, ale pojemnościowo, o, chciałem powiedzieć, pojemnościowo, żeby były większe. Myślę, że w niedalekiej przyszłości coś takiego będzie można zrobić. Na razie widzę, że zbytnio nie ma co kupywać. Kasa ogólnie. 8 tysięcy. No ale tak ogólnie, no to co? Jest siewnik do kukurydzy. No ale ogólnie siewnik do kukurydzy posiadam, więc z drugiej strony mi też <clears throat> nie jest potrzebny. Ogólnie zobaczymy. Mam taką fajną rzecz ściągniętą, jak Silosy, to były w silosach, czy to było gdzieś w narzędziach? Może nie zaznaczyłem. Ogólnie suszarnię do zboża sobie ściągnąłem. Nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie teraz działało. Jestem ciekawy. Ogólnie szczególnie to jest do kukurydzy, więc powiem wam szczerze, do kukurydzy suszarnię, żeby te 10% więcej, bo tak pisało, 10% więcej można sobie z ususzonej kukurydzy zebrać, znaczy można zarobić. Bardzo ciekawe, jak by to faktycznie wyglądało. I bardzo mnie to interesuje, żeby takie coś zainwestować. To jest koszt ogólnie 100 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych, no dobra, złotówkę będę mówił, bo zawsze się będę mylił. 100 tysięcy złotych, euro dokładnie. Ale mówię, jeśli ktoś jeszcze nie wie, jak ja mówię, to mówię przeważnie na złotówki, przeliczam nie na euro. Więc 100 tysięcy złotych gdzieś to będzie kosztować. Jeśli dobrze pamiętam, jeśli to zaznaczyłem oczywiście, bo też mogło być tak, że nie zaznaczyłem tego moda. No ale mam nadzieję, że go nie chyba ustawiłem. Ozdoby rolników, nie narzędzia. Też nie. To właśnie mam to fajnie, bo mam te teraz worki, trzeba będzie jeździć <clears throat> do właśnie poszczególnych. Kurwa, nie zaznaczyłem moda. Produkcja to była chyba, że produkcji. Nie, jest suszarnia. Widzicie, 115 tysięcy. Produkcja piwa. To jeszcze lepsze. Zobaczymy, 117 tysięcy. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Faktycznie. Z tą produkcją. Wiadomo, jeśli to łańcuchy produkcyjne są, to można by tutaj coś pokombinować więcej niż to jest w podstawce. Bo zawsze tak jest, że człowiek więcej kombinuje z rzeczami z modów niż z podstawkami. Tutaj bym właśnie chciał uderzyć w suszarnię do kukurydzy, zobaczyć, jak to nie będzie wyglądało. No jestem bardzo ciekawy. Ale widzicie, że tego sorga też nie jest tak źle, nie tak sypie. Można powiedzieć, że dopiero dwa razy byśmy przejechali naokoło, aż mamy 70% prawie zbiornika, więc powiem wam szczerze, trochę te sorgo nie tak tragicznie sypie. A na pewno nie jestem pewny w 100%, że tutaj raczej dwóch zestawów z tego pola nie zasypie. Ale co z tego? Jeszcze mi zostało pola numer 17 i 23, więc w zupełności te dwa zestawy będą ponad zebrane z sorga, bo tam mi się zdaje, że chyba w 100% ogarnięte. No, na pewno w 90% nawiezienie i tam, jak to się tam nazywa te drugie, wałowanie i tak dalej. Bo wapno było dawane, wałowane było, nawóz dodany, więc mam nadzieję, że tam gdzieś w 50% też będę mógł ten zbiór osiągnąć. Więc teraz tak, dojeżdżamy. Trzeba będzie Valmetem sobie ogólnie to podjechać bliżej. Pojechać tą drogę, bo już nie będę, wiecie, kombinować, żeby wjeżdżać tu na pola czy coś w tym stylu.
Tylko będę bardziej preferował to, żeby wjechać tutaj właśnie sobie Valmetem, żeby się tu nie bawić. Ustawię sobie Valmeta już na wyjazd. Te biegi, tylko jedyny minus tej skrzyni, że te biegi dziwnie zmienia. To jest dla mnie taka bolączka, ale tyle to bym powiem szczerze, jakoś to przeżyję. Pięknie zestawy. No znowu Valmet lata z przyczepą, no bo Valmet ma najwięcej koni i najbardziej jest to optymalny ciągnik, który to moim zdaniem najlepiej to uciągnie, bo Case'a bym zapinał, Case'a to bardziej kurna się sobie nie mogę dzisiaj. Preferuję dzisiaj sztipować. Znaczy w tym sezonie sztipować, nie dzisiaj. Ja będę planował sztipować go na jakieś 200 parę koni, bo chciałbym już coś kombinować z siewnikami. Podejrzewam, że kupiłbym siewnik Pottingera z tego względu. On jest uprawowy, uprawowy siewnik? Nie, uprawowy. Siewnik uprawowy, jakoś tam tak nazwać można. Tam bezorkowiec, o, coś w tym stylu. I dokładnie to jest chyba, gdzie to był? Gdzie był ten siewniczek? Ten 210 koni, 6-metrowy siewnik plus ten zasyp 4000 litrów. Podejrzewam, że to jest gdzieś 2,5 tysiąca nasion, albo po połowie nawet. Coś takiego bym preferował u mnie na gospodarstwie teraz, bo tylko, że musiał pewnie case'a sztipować gdzieś na okolice 260 koni, więc taki koszt będzie oscylował w granicach 50 tysięcy, plus minus, nie pamiętam dokładnie, tam gdzieś 50 tysięcy, 50 z hakiem, ale gdzieś tak mi się obiło właśnie o, powiedzmy, o uszy i oczy, że 50 tysięcy liczyć trzeba na to, aby sztipować naszego case'a na maksa. No i też raczej będę to preferował, bo tak, Valmeta mam. Valmet, zobaczymy, czy to on pójdzie do Żyda. Podejrzewam właśnie, że tak, bo bardziej bym wolał zostawić case, bo wiadomo, case jest bardziej modularny, że tak powiem, bo widzicie, jak go sztypuję, będzie kwit. Valmet jest czujnikiem, który jest o stałej mocy. Jego nie da się podkręcić, nie da się sztipować. Nic w tym momencie nie da się zrobić. Case właśnie jest plusem tego, że da się go sztipować. I na razie by był case, z Valmeta wleciałby drugi case. Bo mam w planach kupić <clears throat> case'a. Też możecie wpisać w komentarzach, który by można ciągnik wybrać. Do 200 tysięcy, bo podejrzewam, tak z 200 tysięcy w tym sezonie już zbieramy. Który z tych ciągników byście chcieli zobaczyć na gospodarstwie?
Możecie wybrać, jakie by to faktycznie te ciągniki były. Ja bym teraz preferował tego ciągnika, tego case'a. Czekajcie, ja jeszcze dojechać do końca. I może zaraz pokażę. Faktycznie to jest bliźniak tego case'a, tylko nowszy. Jako posiadam. No trochę to może by było lepsze to niż non-stop takim jednym case'em robić. No i coś urozmaicenie, tak? Bo Valmet jest, nie powiem, ciągnikiem dobrym. Jest bardzo dobrym ciągnikiem, ale nie jest w moim klimacie. Ja posiadam aktualnie tego. Mogę zrobić go 262 konie. I w tym momencie patrzę dokładnie konfigurację 45,5 tysiąca. A tego mogę zrobić na 200 ileś tam koni. 203, no i tego bym mógł szypować właśnie na maksa, więc może, aż podejrzewam, trochę więcej mógłbym szypować. 55 tysięcy. I takiego powiedzmy case'a zakupić na może podwójnym to nie, ale w szerokich kołach z obciążnikiem, z nawigacją, żeby nie było. No i takie coś mniej więcej 150 tysięcy powinien w tym sezonie raczej wycisnąć. No to może za Valmeta też coś dostaniemy. Bo na pewno za groszowe sprawy go nie oddam. Bo jeśli naprawdę za groszowe sprawy miał za grosze iść, no to by sensu nie było go sprzedawać. Właśnie trzeba zobaczyć, ile ogólnie ten Valmet będzie teraz kosztował. Aktualnie, gdzie to było? Valmet posiadany ciągnik, gdzie to było posiadanych? Średni ciągnik. Valmet kosztuje w tym momencie 60 tysięcy. 60 tysięcy kosztuje. O kurna, 64% zużycia już case'a. Tego naprawiałem, a już mam zepsutego. Ferguson jest małej ilości zepsuty, więc jeszcze jest pół biedy. Myśmy zobaczyli, jak wygląda sytuacja z kombajnem. Kombajn 13% jest luks. Header do zboża też powinien być w miarę dobry. Ale tu nie pisze, ile on ma zepsucia, ale chyba on nie jest jakoś mocno zepsuty, bo jak widzicie jest 12,1% zepsuty, a kombajn faktycznie 13,7% zepsucia. Więc tutaj jest to bardzo, bardzo dobrze. Nie muszę się męczyć. No jeszcze powiedziałem o wózku, mówię, jak widzicie, tam z tyłu stoi. Nie było, że go przywiozłem tak. Nie, tak nie przywoziłem moje, bo to by był chyba zabójstwo innych ludzi.
Tutaj, więc tutaj sobie ogarnąłem wózeczkiem. Pracownik ma trochę problem z <laughs> dojazdem tutaj z wózkiem, ale nie jest tragicznie. Ja bym chciał ogólnie zobaczyć, jak wyglądała ta sytuacja z sorgiem. Nie pamiętam, kiedy ja go sprzedawałem w ogóle to sorgo wtedy. Sorgo i to było w grudniu <clears throat> za 2000 chyba coś. Tak mi się coś zdaje. Ale dobrze, fajnie to idzie. Teraz planuję ogólnie po tych żniwach sorga spasować słomę, bo jeszcze nie pasowałem słomy. Chcę wam zrobić to na odcinku, wiem, trochę będzie monotonii, bo ogólnie miał być trochę inny zamysł. Nie miałem robić siano, pasowania siana na linijku Sandomierza, a zrobiłem odcinek właśnie z pasowania. No i tutaj nie będę robił teraz, ale z drugiej strony szkoda mi teraz tego nie robić, bo podejrzewam, fajny odcinek z tego wyszedł. Będzie ogólnie robiona, będzie wypożyczona prasa, bo na razie nie planuję kupywać. Zresztą teraz, żebym miał kupić prasę, to podejrzewam, że musiałbym wyłożyć gdzieś w granicach, żeby wam nie zełgać, 50 tysięcy? Coś w tym stylu, powiedzmy 50 tysięcy musiałem wyłożyć na prasę. Nie kalkuluje mi się to troszkę, więc wolałbym to sobie odpuścić. <clears throat> Zakup. No i teraz dupa, bo teraz będę musiał prawdopodobnie dojechać. Chociaż nie, nie muszę. Wezmę sobie, cofnę i zajadę sobie kombajnem elegancko. Więc myślę, że tak jeszcze pół zbiornika, nie będzie pół zbiornika, przesadziłem. Ale jeszcze kawałeczek zbiornika będzie, więc ogólnie 28, 16, 11 ton, więc nie, to nie jest aż tak źle. Ale mówię, zawsze wolę mieć przygotowany zestaw, więcej mieć przygotowanego. Dobrze, nie mam manualnego wysypywania, dlatego nigdy nie grywałem manualnego wysypywania żadnego farminga. Już na 100% by już zboże na ziemi. Ale mówię, no, gdyby nawet mamy 17 tysięcy na czysto. Więc nie jest tragicznie, no wiadomo, w tych cenach na razie tego na pewno nie będę sprzedawał. Będzie sprzedawane w grudzień, styczeń, bo tak coś mi się zdawało, że to była najlepsza chyba cena. Tak, w grudniu jest najlepsza cena. Grudzień, styczeń, tak jak powiedziałem, grudzień, styczeń jest najlepszą ceną na sprzedaż sorga. No tak chyba jak praktycznie wszystkiego. No to tak, Jest sierpień, jak wspomniałem, będzie prasowanie, to trochę będzie trochę lipa teraz. Chociaż może nie, bo tam będę miał dwa pola do prasowania. Jedno pole spasujemy sobie na odcinku, drugie sobie zrobię poza odcinkiem. I na tym drugim, który nie będziemy mieli na odcinku, czyli prawdopodobnie pola numer 34. Z tego względu, że nie będę tego robił, bo tu będzie duży, tu będzie stopie 15-20 minut cięcia, prasowania. Tak podejrzewam. A gdyby nawet, no to zrobimy taki krótszy odcinek z tego prasowania wtedy. Bo to tam nigdy nie wiadomo, co dokładnie ile będzie. A teraz coś myślałem, że tak z 10-15 minut mi wejdzie. 15 minut to myślałem tak, na pewno, że wejdzie. A widzicie, że wychodzi mi już 16,5 minuty praktycznie. No i co, dzisiaj będziemy to ogarniemy tylko te pole na odcinku. Nie chcę was tutaj zanudzać, bo też kombinuję z ustawieniami, kurwa OBS-a, tego wszystkiego, żebyście mieli jak najlepszą jakość, w programie do montowania tak samo, próbuję jak najlepszą jakość zrobić, osiągnąć bitrate'ami większymi, mniejszymi, podkręcaniami kolorów i tak dalej. No i tak kurwa to się nie wychodzi. Ale to już jest może wina nie tyle co tego gry i znaczy komputera. Ten komputer może być po prostu za słaby już pod takie rzeczy jak nagrywki, więc zobaczymy. A mówię, to już będziemy tutaj sobie brać, zetniemy, będziemy mieli fajnie, elegancko, moim zdaniem taki optymalny odcineczek, powiedzmy nieco 20 minut, żeby to jeszcze w miarę szybko zwrócić, bo i tak ogólnie i tak na zapas, bo to jest prawdopodobnie na sobotę już będzie nagrany odcineczek, więc bardzo dobrze, na weekendzik, elegancki odcinek, bo wczoraj mieliście internet Simulatora, no więc zobaczymy, jak to wam przypadnie do gustu. Nie bawię się tymi ustawieniami, <clears throat> próbowałem nagrywać poza sobą, ale niestety czterodzeniówka, cztery rdzenie, cztery wątki to jednak nie jest to do programu z OBS-em na współpracy z nagrywaniem. Bo nagrywek, nagrania takiego ogólnego, no nie powiem, bo widzicie, mam 60 FPS-ów stałych. Wiadomo, to jest to dzięki karcie graficznej, która jest 1060 6 gigówka, ale to jest i tak bardzo dobrze zrobione. No i bardzo to fajnie działa. No i co? Będziemy mieli gdzieś w granicach 3 ton, czy 20 ton sorga, więc powiem wam szczerze, w tym sezonie z tego pola same po tej łące mieć 30 ton, przepraszam, 30, trochę przeholowałem, 20 ton sorga, To nieźle. Moim zdaniem nieźle. Jak te pole ma powierzchnię 1,5 hektara, więc ładnie to nawet sypnęło. Po 8 ton z hektara, nie więcej, to jak gniotę. Co ja kurna człowieku gadam. 15 ton z hektara, to było 17, 7, 20 i coś ton. 22,5 tony. 15 plus 7, 22,5 tony. No to tak powiedzmy 6 ton. 6, 12, 18. Tak 16,5 tony. 6,5 tony z hektara. Więc powiem wam, że fajnie to... A nie, myślałem trochę więcej. A nie miałem żadnego, dobra. To ile ogólnie będzie? Tutaj tego tonażu. 18 ton. Czyli nam dało 18, 19 ton. Czyli dało nam po jakieś 12 ton z hektara liczyć. 12 plus 6. Tak, no plus minus powiedzmy mamy tutaj 12 ton z hektara udzielonego zboża. Powiem wam, nie jest źle. Dobra, ludzka, w dzisiejszym odcinku było na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.